W ferworze codziennych zmagań przedsiębiorcy czasami zapominają dopilnować należności od swoich klientów. Czasami mogą mieć zwyczajnie rozterki, w jaki sposób upomnieć się o swoje pieniądze, by nie urazić swojego kontrahenta. W tych działaniach warto posiłkować się rozwiązaniami, które monitorują płatności i właśnie o monitoringu płatności porozmawiamy w dzisiejszym podcaście Trzy słowa o biznesie, a moim gościem jest Magdalena Wisińska, kierownik działu windykacji Kaczmarski Inkasso. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. Witaj, Magda.
Cześć, dzień dobry.
Na początku chciałbym Cię zapytać, jakbyś mogła rozwinąć takie hasło, czym jest monitoring płatności?
Monitoring płatności jest to usługa, która pozwala na zachowanie płynności w spłacie należności dla naszych klientów. Poprzez działania monitoringowe osoby, które zawarły umowę z naszymi klientami, są informowane, że wystąpiła zaległość na umowie, którą podpisały. Są to różne działania, tak naprawdę intensywność tych działań zależy od tego, jakie są preferencje klienta. Zazwyczaj w pierwszej kolejności wysyłane są wiadomości es em esowe, wiadomości tekstowe, wiadomości mailowe, ale również nawiązywane są połączenia telefoniczne. Wszelkie rozmowy, które prowadzimy na takich sprawach, mają charakter rozmowy informacyjnej. Naszym zadaniem jest poinformowanie, że wystąpiła zaległość, że zobowiązanie stało się wymagalne.
W takim razie, gdybyś mogła mi wytłumaczyć oraz naszym słuchaczom, dlaczego klienci decydują się na monitoring należności?
Wbrew pozorom klienci decydują się na monitoring należności nie tylko z powodu chęci szybszego otrzymania swoich należności, ale również chcą pozyskać dodatkowe informacje, dlaczego klient mógł mieć trudności ze spłatą. Często na etapie monitoringu dowiadujemy się, czy przykładowo niespłacona rata kredytu czy pożyczki lub niezapłacona polisa mogła być wynikiem po prostu przeoczenia czy, czy jakichś trudności finansowych klienta, które są przejściowe, czy może są jakieś inne czynniki, które wpływają na to, że klient nie będzie chciał tej należności uregulować. To jest bardzo cenna informacja, która daje jednocześnie naszym klientom sygnał, czy jakie są prognozowane wpływy, których mogą się spodziewać w krótkim czasie. My oczywiście takie wszelkie działania, które podejmujemy, jeżeli oczywiście klient sobie tego życzy, raportujemy szczegółowo i oczywiście jesteśmy w stanie takie prognozy również na spłatę zobowiązań przekazywać do klienta. Po otrzymaniu paczki takich spraw na etapie monitoringu jesteśmy w stanie w ciągu kilku dni od podjęcia działań zaprognozować już, jakie jest, jest prawdopodobieństwo spłaty tych należności.
Gdybyś mogła mi przybliżyć, jakie firmy decydują się na narzędzie, jakim jest monitoring należności?
Bardzo często na monitoring należności decydują się przede wszystkim firmy, które działają no, w dużej skali. Przy czym zauważam, ja na co dzień zajmuję się klientami masowymi, którzy zlecają swoje sprawy z sektorów bankowego i ubezpieczeniowego.
Przy czym zauważam, że coraz częściej też na taką, na monitoring płatności decydują się mniejsze podmioty, które po prostu dbają o swoją kondycję finansową.
Jeżeli obsługujesz w takim razie te większe firmy, to przedstaw, jak to wygląda z Twojej perspektywy, jeżeli chodzi o, o ten monitoring w przypadku obsługi klientów masowych.
W przypadku klientów masowych proces monitoringu płatności jest ustalany indywidualnie zgodnie z wytycznymi danego klienta, ale nie jest to tak, że jesteśmy tylko i wyłącznie zapięci na to, żeby obsługiwać klientów masowych, ponieważ jesteśmy przygotowani również do przyjmowania spraw klientów, którzy działają na mniejszą skalę. Przyjmujemy do obsługi dużo spraw, które, które zlecają przedsiębiorcy, jednoosobowe działalności gospodarcze i również jesteśmy przygotowani do tego, aby obsłużyć sprawę na etapie monitoringu, dbając o dobre relacje przedsiębiorcy ze swoim partnerem.
Magda, chciałbym Cię dopytać jeszcze, z jakimi sytuacjami spotykasz się na co dzień, prowadząc swoją pracę?
Tak jak wspomniałam wcześniej, obsługuję klientów, którzy zlecają swoje sprawy masowo z sektorów ubezpieczeniowych oraz bankowego i tak naprawdę zupełnie inaczej obsługuje się sprawy bankowe, gdzie przykładowo bardzo często przyczyną płatności jest przeoczenie, drobne problemy finansowe bądź po prostu trudności techniczne. I na co dzień spotykamy się bardzo często z takimi sytuacjami, że osoby, do których dzwonimy, są no, zaskoczone, szczególnie na zleceniach bankowych, tym, że wystąpiła zaległość. I tak naprawdę bardzo pozytywnie odbierają takie telefony z przypomnieniem o płatności, ponieważ na przykład nie miały świadomości, że wystąpiły trudności techniczne i z rachunku, na którym mają na przykład zlecenie stałe, nie została pobrana należna kwota. Też często spotykamy się z takimi sytuacjami, że osoby, na przykład, które zawarły umowę z bankiem, nie do końca są świadome, w jaki sposób skonstruowana jest ta umowa. Przykładowo dokonują spłaty kilku rat jednocześnie, po czym na bieżącej płatności powstaje zaległość. Są zaskoczone tym faktem i właśnie dzięki temu, że kontaktujemy się z, z tymi osobami na tak wczesnym etapie, to unikają te osoby dodatkowych kosztów, a jednocześnie my jesteśmy w stanie też wesprzeć takie osoby i wytłumaczyć, z tego, z czego wynika powstałe zobowiązanie. Podczas obsługi spraw z sektora ubezpieczeniowego mamy do czynienia często z sytuacjami, kiedy osoby, które są zobowiązane do zapłaty, nie mają świadomości, z czego wynika to naliczone zobowiązanie. Wynika to głównie z tego, że nie znają ustawy o, o ubezpieczeniach obowiązkowych, nie są świadome, jakie ciążą na nich obowiązki z racji tego, że są posiadaczami pojazdów. I dzięki kontakt, temu, że następuje kontakt naszych pracowników, Możemy wyjaśnić, z czego powstało zobowiązanie, z czego ono wynika, pomóc również takiej osobie w, w skompletowaniu odpowiednich dokumentów dla ubezpieczyciela, w skutecznym wypowiedzeniu tej umowy. Więc tak naprawdę taki kontakt z naszej strony jest bardzo dobrze odbierany przez, przez osoby zadłużone.
Czyli nie będziesz dzwonić do mnie tylko po to, żeby mi pogrozić i pokiwać palcem, ale raczej pomóc, wytłumaczyć i pewne rzeczy wyjaśnić.
Dokładnie. Etap monitoringu to jest właśnie taki etap, w którym kontaktujemy się po to, żeby poinformować, że jest zobowiązanie i nie tylko powiedzieć, że ono jest wymagalne, musi trzeba je spłacić, ale również wysłuchać drugiej strony i dowiedzieć się, jeżeli rzeczywiście okaże się, że osoba, która jest zobowiązana do spłaty, twierdzi, że nie, nie, takie zobowiązanie jest niezasadne, my potwierdzimy to stosownymi dokumentami, to również jesteśmy takim łącznikiem pomiędzy dłużnikiem a klientem w tym, żeby te właściwe dokumenty przekazać, zweryfikować, zawnioskować o wycofanie takiej sprawy z dalszych działań. I tak naprawdę już na takim wczesnym etapie powróci wtedy dłużnik do naszego klienta jako osoba z zamkniętą sprawą pozytywnie i, i nadal będzie mogła korzystać w pełni z, z usług, które oferuje klient.
Na zakończenie chciałbym Cię jeszcze zapytać o jedną kwestię. Dlaczego klienci mogliby się wahać, żeby zacząć korzystać z takiego rozwiązania?
Myślę, że taką, takim głównym czynnikiem, który może decydować o tym, że klienci czasami zastanawiają się, czy skierowanie spraw do procesu monitoringu płatności jest właściwą decyzją, to jest taka obawa przed tym, że osoba, z którą się skontaktujemy, nie będzie już miała zaufania do naszego klienta, zerwie współpracę, nie będzie chciała już więcej korzystać z usług. Przy czym w praktyce powiedziałabym szczerze, że to działa wręcz odwrotnie, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, wiele sytuacji, które mogłyby później na dalszym etapie być sytuacjami spornymi i mogłyby się wiązać z dodatkowymi kosztami dla, dla dłużnika, jest rozwiązywane już na takim wczesnym etapie i nasze stanowisko jest takie, że dążymy do tego, żeby sprawę doprowadzić jakby do spłaty bądź do wyjaśnienia, czyli żeby zamknąć pozytywnie tak naprawdę dla obu stron.
Magda, dziękuję Ci serdecznie za to spotkanie. A Państwa zapraszam do oglądania naszego kanału Trzy Słowa o biznesie, zwłaszcza jeżeli chcecie wiedzieć, w jaki sposób pilnować swoich płatności, pilnować swoich klientów i nie psuć z nimi relacji.